Yo, siemanko, z tej strony Oski, witam serdecznie w odcinku i dzisiaj będziemy mieli trzy tysiące i dzisiaj odblokujemy, bo jak dacie łapkę w górę i będziecie mnie subskrybować. trzy, cztery, bo oczywiście zrobię zdjęcie. Czekajcie. Zrobię zdjęcie. Dobra, nieważne już. Oczywiście mamy bo i mamy nową postać, tak? Mamy nową postać. Czyli ten oto bo. Gdzie on jest? Tu jest. Oczywiście mamy już trzy tysiące pucharków. Możemy sobie zrobić tak. Dobrze. Oczywiście będziemy go już próbować na solo, na arence i ten. No, tak. Zobaczymy. No, ma długą odległość. Tam jest Karl. Karla mocno biłem. Oj. Ale dostał. Dostał. Dobra, zniszczymy, co tam jest. Karl. Niszczymy sobie tą skrzynkę. Oj. Ła, dostałem tego Karla. Gdzie on tam poszedł? Oczywiście mam mało życia. Dobra. Tam już go dosyć. A miny. A miny. Okej. Już kurde. Kurde. Ajdź, to nie pykło za bardzo. Plus cztery pucharki. No, trochę nim wykorzystamy, już mamy trzy tysiące cztery. Już dużo tych pucharków, no już nazbieraliśmy trzy tysiące, to niezła sumka na środku. Tam jest ten, tam jest, no, tam jest oczywiście, no, zniszczymy sobie te skrzynki. pięćset, musimy dużo go ulepszać, wiecie. Musimy go dużo ulepszać. Tylko tam jest ta.
Ona, tam jest ona. Dzięki. Au. O, tam pam. Ałaj. Jak mnie nawaliła tak. Plus trzy pucharki. Plus dwa. Nieźle nam to idzie. Powiem wam. Plus dwa. No, okej. To może teraz sobie zagramy. Wiecie, to tak sobie weźmiemy. Dobrze. Więc idziemy już na rękę. Dobra. No muszę go dużo ulepszyć, bo ma mało życia. O, tam też jest w tej drużynie, bo więc fajnie. Dobrze. I właśnie ja nie powiedziałem, jak się nazywam. Jin, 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 Jin. Auć, Jin. Jin mnie załatwił, ale mamy jeszcze jednego. Tam, ma, tam jest Jin. Tam u nas jest Tick w drużynie. Fajnie. I u nich też. Też jest Tick. Kurde, kurde. Dobra, zostawił. Zostawił. O czemu? Kurde. Nie wiem, bota. Też muszę im pomóc. Kurde. Nawalamy. Okej. Fajnie. Tam też jest. Tam, je, tam są oni. Są. Dobra. Oj. Oj. Głowa chyba zabiła tego. Nie, nie zabiła, ale mamy. Już dwa, oni mają pięć. Już kurde. Tam mają Tick, który zaraz ginie. Właśnie on już zginął. Tutaj postawimy. Patrzcie, tak to się robi. Miny, minki są. Teraz trzeba już tylko nawalać tego bota. Kurde, no nie, nie, nie mówcie, że nam zniszczy. Musimy też właśnie dawać się. Nie, nie, no już to przegraliśmy. No kurde. Hmm. Bo to nie jest... Bo na to się nie należy. Takie odcinki, więc... Bo już jest szczęśliwy, zagram sobie w parze. Okej, a co będzie potem? Potem będzie to, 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 to. Dobrze, zobaczymy, co jest w sklepie. No tak, zadymiarz za osiemdziesiąt rzadki. Hmm, hmm, hmm. Uuu.
Ale nie, to nie na dzisiaj. Wiecie, to nie na dzisiaj. Okej, więc jak mam już, bo to sobie tak. Hmm. Okej, zrobimy sobie tak, dobrze. No i ten, ten odcinek jest taki krótki, bo już zrobiliśmy, zagraliśmy sobie jedną rundkę solo, jedną z, z mecha walki, tak, i dobrze. Mecha walki oczywiście tak wyglądają. Dobrze. No i ja już kończę ten odcinek. Już mogę się z wami żegnać, więc siemka.